Halo, halo, cześć siemanko, witam was w kolejnym odcinku z naszego Survivala w Minecrafcie na jeden siedemnaście, czyli na najnowszej wersji Minecrafta. W dzisiejszym odcinku będziemy podbijać bastion. Jeżeli chodzi o, chodzi o nasz domek, to w sumie widzicie, że dużo rzeczy zostało zmienione, tu jakieś rzeczy, tu jakieś inne sprawy, ale to będzie w następnym odcinku, bo chcę go jeszcze dokończyć, bo góry tam jeszcze nie dokończyłem całej, więc po prostu chcę, aby było wszystko już zrobione, bo nie chcę was za-, zamęcać, za-, zanudzać domkiem, może bardziej w tą stronę. I co? Dzisiaj, wow, w ogóle jest sobie tutaj Enderman, jak widzicie. I ten Enderman nie jest za fajną osobą, wow, okej. Okay. Z tego powodu, że on mi kradnie klocki, więc w sumie bardzo, bardzo duże F dla pana Endermana. Okej, go, go. E, no i co? Nie polecam bardzo. Ech, więc co? My będziemy iść teraz do Netheru po to, aby zrobić bastion. Bastion nie jest tak łatwo zrobić, dlatego biorę sobie po pierwsze totem nieśmiertelności. Po drugie, ten Enderman mnie <laughs> prześladuje. E, jedno jabłko, ok, git. Mm, I jeszcze potrzebuję złotego jakiegoś e, czegoś, spodnie, właśnie spodnie nie. Wszystko oprócz spodni, tak szczerze, klata, ok, pog, pog. Klata jest ok. Więc jeszcze mamy klatę złotą, żeby nas tutaj niektóre nie były moby i idziemy teraz na polowanie tak naprawdę, więc co? E, przed tym wszystkim pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę. O nie, tutaj jest chłopaj. Chłopie, idź pan. O panie, żeś pan poszedł. <laughs> E, więc co, przed co tutaj oglądaniem zostawcie łapkę w górę, bo dosyć tutaj próbuję do my best, że tak powiem. E, ciebie też nie chcemy. Dobranoc. Ja tutaj spróbuję naprawdę zrobić to jak profesjonalista, że tak powiem. Tylko uwaga, uwaga, jest jeden mały, maluteńki pikuś. Nigdy w życiu nie byłem w tym miejscu. Więc co? Zmieniam sobie to na to. I teraz tak, tutaj są skrzynie, jest omega dużo bone mealu, trochę złota, to... <gasps> Ande... Co? To też tutaj jest? Ej, wow, nie wiedziałem. Totalnie. A tu? Crying Obsidian jest git. Yy, te strzały są pok. Yy, okej. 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 Hmm. Czy ja w ciebie trafię, ziomek? Ziomek. Dobra, wiesz co? Mam to gdzieś, ziomek, co ty robisz? <laughs> Okej, wracając. Tutaj jest taka sytuacja, więc jest git. Mamy tutaj też złoto. Złoto sobie musimy pozbierać. Będzie do dekoracji albo do tutaj przepalenia, więc pog. E, idziemy teraz dalej. Co tutaj jeszcze jest? Wiem, że da się tutaj gdzieś wkopać. Siekiery w sumie nie potrzebuję, więc wezmę sobie to za siekierę w razie do budowania klocki, bo może to się okazać... O właśnie.
E, może się to okazać dobrą sprawą. Chyba że pójdziemy sobie może od innej strony. Może będzie tak lepiej. Tutaj nic nie ma. W ogóle nie ma mobów. Czy ja mam peaceful? Mam harda, lol. W sensie, halo. Tutaj moby powinny być. Ło, ile złota. Nice. Bierzemy złoto. Wiem, że tutaj właśnie gdzieś jest złoto. Jeszcze więcej chyba? Nie, to tyle tutaj. Okej, okej. To nie ma problemu. Idziemy sobie dalej. Zwiedzać. O nie, słyszałem tutaj niefajne odgłosy. Okej, ty jesteś git. Nie jesteś ten czarny. W ogóle mam farta jakiegoś, bo nie ma tutaj tych, tych, tych innych, które mają ci na dwa hity. Okej, coś tam jest. To jest szkielet? Jolo? Chyba szkielet. Tak, szkielet. Okej. Załatwiony. Tutaj są te latarynki, nice. Cześć, latarynko. Co u ciebie? Eee, Okej. Tu wygląda to tak. Czy tutaj jest coś na dole? Nie. F. Więc wracamy do góry. W ogóle to jest duże! W sensie, wow. Nie wiedziałem, że to jest tak skomplikowane i tak duże. Oho, to nie był dobry odgłos. To chrumknięcie nie było dobrym chrumknięciem. Chyba. Multi... Lodestone, Pog. Lodestone jest mocny. Eee, tutaj ja nic nie otwieram, oczywiście. Bo wiem, że... O nie, ty widziałeś. Już nic nie widziałeś. <laughs> Eee, bo wiem, że jak się otwiera skrzynię, to jest taka mała sprawa, że oni to widzą. Tak samo jak się kopie złoto. To, to oni to widzą, wiedzą, więc yy, nie jest to dobry pomysł. Nigdy. A ja go właśnie robię. Robię ten pomysł. Eee, oh, damn. Okej. Dobra, ty sobie mogłeś mi trafić. Tu z miecza cię potraktuję. No spokojnie, teraz tak. Ile złota! Jo, to ma w ogóle, to jest takie wielkie. O, tutaj nie chcemy, nie chcemy tam być. Ile tu jest złota, ty. Chłopie. Giemedat. Giemedat. Ile złota. Tory od dzisiaj? <laughs> Panie, potrzymaj mi yy, wodę. Potrzymaj mi potkę na osłabienie. To jest dobry pomysł, tak. Ile tu złota było? Tutaj w ogóle jest jakaś większa salka. O nie. Powiedz, że się... Albo ty. Asekuracyjnie. Dokładnie. Full asekuracja to była. Tam słyszę bardzo niemiłe odgłosy, więc się przyjdziemy tam. To jest dobry pomysł. Tak, turbo. Słyszysz niemiłe odgłosy, to się tam przechodzisz. To każdy tak robi. Mhm, tak. A potem se umiera.
U. Siema. Siema ziomy. To są dobre ziomy uwięzione, ty. A ja tu nie byłem, naprawdę, to są dobre ziomy uwięzione. <laughs> A tutaj jest tak. Czy tu jesteś na dole? Jakaś skrzyneczka? Moi drodzy, moi mili, moi fantastyczni. Chyba tutaj nic nie ma. Robimy sobie takie przejście. Wy mnie nie zaatakujecie, bo mam kozak zbroję. Siema, bratany! Mm, i bracia moi. Bo sobie rozkopię, wiecie, nie? To jest pięć. O, glowstone. Glowstone jest bok. Ale kozak, czy to jest glowstone? No co ci chodzi, stary, ty? W sensie... To jest glowstone. Na glowstone to się nie targetuje. Jakie to jest wielkie. Na glowstone on się chyba nie targetuje, nie? Oby. Tu chyba nic nie ma. Okej. Chodźmy dalej. Tu jest chyba już koniec tej wieży, twierdzy. Więc okej. Okay. Tutaj. Dzień dobry. Czy tutaj coś jest? Tam jest magma, to tutaj nic w sumie nie ma. Okej. Go next. A tutaj. Dzień dobry. Dzień dobry. Ło, tu jest inne wyjście. Może dojdziemy do tej kondygnacji, która była tam dalej. Siemano! Siemano, ziomy. Ziomeczki. Ja tutaj sobie wyjdę. No, spoko, spoko, tam chrumkajcie sobie. O, siemano! Co tam? Jak tam życie? W Madrycie. O! Skrzynia. <gasps> O, ale to jest jakiś... Soul Speed. Mending. Bon, go. Strzały, go. To jest nieważne. Okej. Czy będzie tu inna skrzynia? Czy jest to tylko jedna? Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Dobra, gdzie? Okej. Nara! Dobra. Dawaj, siup. Elo. O, ale tam chłop szybko biega. Wow. Jakiś general. <laughs> Dobra, tutaj jest tak. Może rozkopię to w sumie bardziej. No to chyba nic nie ma, nie? Nie. Nie, nie będzie tu chyba. Nie ma co szukać, ty. Tu nic nie ma. No. Dobra, tu sobie wejdziemy. Tu jest lawa. Tu jest też lawa. Tam jest ten pokój, w którym byliśmy, więc jest ok, jest ok. Mm, tutaj jest dużo expa. Tak jakby tutaj ktoś zginął. Lol. Weźmiemy sobie tu. Ciup.
Ciup. Mhm. Czy tutaj jest coś? Nic nie ma chyba. No i tyle. Tyle, co nie? Byliśmy tam u góry? Chyba byliśmy, ale jeszcze się przejdę. Bo nie pamiętam do końca, czy byliśmy u góry samej. Więc się przejdę. E, gdzie? Dobra. Nara! No ty, pie. Dobra, wiesz co? Idę stąd. Mam cię w Hawajach. <laughs> e, Okej. Mm, nie bijemy się z gastem. Więc możemy teraz od... <gasps> Skrzynia. Go. Czy tutaj byłem? Tak, tutaj byłem. Tutaj... O, strzały. Bardzo przydatna sprawa. Więc okej, dobra, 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 stop. Idziemy do góry. We need to go up. Yy, super postawione bloki. I tutaj też nic nie ma takiego. Aha. Więc tak wygląda bastion. Bardzo śmieszna sprawa. No. Dobra, pana już nie ma. Tutaj jest tak, tutaj żeby nigdzie nie spaść przez przypadek, bo będzie omega F. Dobra, więc co? Będziemy się zbierać z bastionu. <laughs> Mamy mega dużo itemów, które pomogą nam w naszym pięknym rozwoju. Czy tu jest przepaść? Oczywiście, że jest przepaść. Czy turbo da się nie zabić? Da się nie zabić. Nice. Więc nice! W sumie w Netherze zrobiliśmy dwie bardzo ważne rzeczy. Czytaj bastion, czytaj ktoś tu postawił dirta, ale czy to byłem ja, lol, byłem głupi chyba. Eee, a następna rzecz to jest właśnie lama. Tak, te trzy rzeczy. Lama, bastion i, i, i właśnie netherowa twierdza. To są pok sprawy, no. W sensie dosyć szybko nam to zeszło. W sensie zrobienie bastiona jednak nie jest takie trudne. A mi się Optifine znowu zepsuł, bo byłem w netherze. <laughs> Więc F, dobra, więc co, ja dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka, naprawdę bardzo się bałem, dlatego byłem może przez połowę odcinka bardzo, bardzo cicho, więc przepraszam. Ale jeżeli doceniliście to, że w sumie nie zginąłem chyba na pierwszej wyprawie, której byłem w Netherze, więc nice, to zostawcie łapkę w górę, no i, i subskrypcję na kanale, bo jak ktoś mnie nie ogląda, to no pora zacząć, bo ja robię daily i to bardzo fajne, więc przez wakacje po prostu super pomysł, żeby zasubskrybować sobie, wstać sobie rano, coś porobić, a o osiemnastej pamiętajcie codziennie odcinek. Więc co, widzimy się już jutro na R M Crafcie, trzymajcie się, do zobaczenia, bye!